Łagodzenie kwarantanny i pierwsze ciepłe letnie dni po chłodnej wiośnie sprawiły, że ulice i okolice Wilna nagle zaludniły się, a prawdziwe oblężenie przeżywają Troki. Letnia stolica Wileńszczyzny w tym roku ogłoszona także została litewską stolicą kultury. Miała tętnić życiem już od kilku miesięcy i chociaż pandemia pokrzyżowała wiele planów, to już w czerwcu Troczanie planują udowodnić swoją stoleczność.
Jest to historyczna stolica Litwy, jest to stolica sportu, stolica wioślarstwa, stolica festiwali muzyki klasycznej. Bardzo czekamy i mamy nadzieję, że kwarantanna się skończy tuż, tuż i możemy wrócić do naszych tradycji, do naszych festiwali, do naszych festiwali polskich. Mamy przecież tradycyjne przedsięwzięcia jak Dzwiecz Polska Pieśni, mamy Plon.
Ten rok oczywiście stał się bardzo ciężki dla organizatorów, czyli naszego Pałacu Kultury w Trokach, bo mamy to, co mamy, wydarzenia związane z pandemią przystopowały nasze, powiedzmy, plany. To, co było ciekawe, to pozostanie. Na pewno deklarujemy to, bo nawet pomimo, że pandemia stara się nam tu przeszkodzić, pewne wydarzenia na pewno odpadną, ale zamienią się na wydarzenia inne, być może nawet ciekawsze.
Idea kulturalnej stolicy Litwy polega właśnie na tym, by co roku inne litewskie miasteczko miało szansę promować się poprzez kulturę. Głównie tą własną, lokalną, a Troki pod tym względem są miejscem wyjątkowym.
Cieszę się, że 2 lata temu, gdy składaliśmy wniosek o status Stolicy Kultury Trok, udało nam się dojść do porozumienia wszystkim wspólnie jako Troczanom, osobom pracującym wówczas w kulturze, że głównym tematem przewodnim ma być wielokulturowość Trok, czyli Troki jako też taka perla nie tylko krajobrazowa, ale ta perla też taka wyjątkowa w Trokach, wielokulturowa.
Jeszcze w połowie ubiegłego wieku Polacy stanowili w Trokach większość, a nie mniejszość. I dziś społeczność ta wyróżnia się lokalną aktywnością. Tuż przed wybuchem pandemii jubileusz 30-lecia uczcił zespół pieśni i tańca Troczanie, pozostający wizytówką tej społeczności i szukający natchnienia w miejscowych tradycjach, które przypomniało jubileuszowe widowisko z kufra babuni.
Wzruszające chwile, gdy wyciągacie z tego kufra to, co czasami zapomniane, ale tak ważne jest wydobyć w dniu dzisiejszym, od kurzu troszeczkę odkurzyć i to przedstawić w nowym świetle dla nas wszystkich. Więc ja jako dziecko tej ziemi serdecznie dziękuję przede wszystkim za to, że przez te 30 lat została zachowana tradycja zespołu. Serdecznie życzę, żeby tych Troczanów z tej naszej sali, nie tylko z tej ziemi trockiej do Was jak najwięcej przybywało.
Dziś Troczanie to już zespół wielopokoleniowy, rzec można rodzinny, czego dowiedli najmłodsi artyści, dający nadzieję, że kurczenie się polskiej społeczności na ziemi trockiej nie będzie tak boleśnie szybkie, jak się czasem wydaje.
Mamy dużo zespołów dziecięcych, tanecznych. Mamy zespoły również karaimskie, tatarskie, mamy zespoły rosyjskie, mamy zespoły litewskie. Cieszymy się tym, chcemy pokazać to, co mamy.
W tym roku nie odbyło się już święto miasta inaugurujące zwykle sezon turystyczny, ale wiele imprez, w tym także polskich, odnalazło się w przestrzeni wirtualnej. Na czas pandemii przyszło zamknąć miejscowe ośrodki kultury, ale do Trok można się było wybrać zdalnie, poprzez niezwykłą wystawę fotograficzną.
Šiais metais tikrai bus tiek tapybos ir fotografijų parodų, taip pat turėsim ir piešimo parodą, atvažiuos ir grupė menininkų iš Suomijos akademijos, menų akademijos.
W tym roku postaramy się jednak zrealizować te nasze rozległe plany wystawiennicze. Będzie i dużo dobrego malarstwa i świetnych zdjęć, nawet wystawa rysunku. Cieszę się, że mamy możliwość tak szeroko prezentować tu w Trokach sztukę profesjonalną najwyższych lotów. Dla wielu galerii pandemia okazała się poważnym wyzwaniem, ale my mamy nawet więcej odwiedzających nas zdalnie, niż czasem mieliśmy w rzeczywistości.
Džiaugiuosi šiuo atveju visa galerija galėtų, nes vis dėlto mes atradome dar daugiau žiūrovų, galime skleisti daugiau informacijos.
Niewidoczna przestrzeń to tytuł wirtualnej trójwymiarowej wystawy, którą można oglądać na stronie internetowej Pałacu Kultury w Trokach. Autorem zdjęć jest Bartosz Fratczak, fotograf z Polski, od lat mieszkający w Wilnie.
Zaproponowaliśmy też pokazać Troki z innego punktu. Wynikła taka myśl, że musimy pokazać Troki, kiedy akurat są najmniej zwiedzane, kiedy nie mamy turystów, kiedy nie mamy widza, kiedy mamy autentyczne, stare Troki, jakimi były przed 100, przed 200 laty. Pokazać te uliczki, te wszystkie fragmenty architektury trockiej, kiedy widzimy to spojrzeniem innym, podczas kwarantanny w pustym mieście zamkniętym.
Przygotowywałem wystawę, która miała być pokazana w przestrzeni miejskiej na planszach, ale nie chciałem tyle czekać. Pomyślałem, w jaki sposób można by było wystawę pokazać już teraz. I wtedy przyszedł mi do głowy pomysł, że dlaczego by nie pokazać tego w wersji jak gry internetowej 3D, stworzyć platformę specjalną galerii, po której można by było się poruszać i pokazać wystawę.
Kolejnym polskim akcentem będzie Międzynarodowy Festiwal Sztuk Transmisje, który zawita do Trok już na zakończenie lata. Jego inicjatorem jest Rzeszowski Teatr imienia Wandy Siemaszkowej. Przyjaciele z Podkarpacia są także ambasadorami litewskiej stolicy kultury i wierzą, że o pandemii do tego czasu zdążymy zapomnieć.
I życzę, żeby ten rok zapisał się w historii Troków jako rok pięknej animacji życia duchowego, kulturalnego. Wiem, że nie będzie to łatwe i nie jest to łatwe ze względu na pandemię, ale jednak wierzę w to, że w drugim półroczu Troki zajaśnieją pełnym blaskiem, także goszcząc Międzynarodowy Festiwal Transmisję.
Też wierzę, że ten czas kwarantanny po prostu zmobilizuje twórców Litwy do takiego jeszcze raz spojrzenia na odkryte albo może nieodkryte troki i pomogą wszyscy dla nas jeszcze raz na nowo odkryć i zastanowić się, jakie to ma znaczenie dla nas.
Troczanie nie tracą nadziei, że stolicę kultury Litwy w 2020 roku licznie będą odwiedzali nie tylko mieszkańcy tego kraju, ale i goście z Polski, dla których wypad na Wileńszczyznę w czasach niesprzyjających dalekim podróżom może być miłym urozmaiceniem nadchodzącego lata. W cieniu pandemii okazały się także rocznice ważnych wydarzeń historycznych, których nie było możliwości uczcić. Wiele szczęścia miała pewna wciąż mało znana, a wielce zasłużona wileńska placówka Instytut Naukowo-Badawczy Europy Wschodniej i działająca przy nim Szkola Nauk Politycznych. Tuż przed zamknięciem granic naukowcy z Wilna, Warszawy i Kowna zdążyli jeszcze uczcić 90. rocznicę powstania tego ośrodka specjalną konferencją.
Istniał tylko 9 lat, 9,5 roku, a jednak przez 9,5 roku stworzył tyle, że zaistniał w historii sowietologii polskiej i sowietologii europejskiej. Powstało szereg prac bardzo ważnych, posuwających naukę naprzód.
Zrywa z leninowskim systemem rad.
Ten temat u nas cały czas Instytutu i poszczególnych profesorów, poszczególnych dokonań, no cały czas jakby wisiał w powietrzu. Bo tutaj i Stanisław Swianiewicz, i Stefan Ehrenkrutz, i Wiktor Sukiennicki, Władysław Wielhorski, no to cała plejada takich gwiazd no, ponadregionalnego znaczenia. No i tutaj był oczywiście tylko pretekst te 90-lecie Instytutu, żeby przypomnieć działalność Instytutu, ale działalność tych wielkich Wilnian.
Był bardzo poważną placówką, chyba pierwszą na świecie placówką ściśle sowietologiczną i jako taki odegrał bardzo wyraźną rolę w dziejach Polski i w ogóle Europy Wschodniej, wliczając to także Litwę.
Instytut Europy Wschodniej i działająca przy nim Szkoła Nauk Politycznych rozlokowały się na parterze dawnego Pałacu Tyszkiewiczów, gdzie wówczas mieściła się już biblioteka założona przez Tadeusza Wróblewskiego. Obrady drugiego dnia konferencji prawdopodobnie odbywały się w tych samych pomieszczeniach.
My nie mamy ikonograficznych zdjęć, żeby powiedzieć dokładnie, tylko wiemy, że to było na parterze, to znaczy w tym miejscu, gdzie teraz odbywa się konferencja, bo to jest nie tylko ta jedna sala, a jeszcze jest trzy pokoje poza niej, dlatego myślimy, że to było to miejsce, gdzie lokował się instytut.
W ogóle te polskie dziedzictwo międzywojennego Wilna, no ono jest jeszcze słabo odkryte. Pomimo wszystko, że dużo się ostatnio mówiło o jubileuszu Uniwersytetu Stefana Batorego, dużo mówimy o Czesławie Miłoszu, o Mackiewiczach, ale jest jeszcze, że tak powiem, takich różnych zakamarków, zakątków jeszcze nieodkrytych. No i wśród tych takich nieodkrytych instytucji no, był Instytut Naukowo-Badawczy Europy Wschodniej. No, z drugiej strony, no, pamiętajmy, no, w odróżnieniu od, nie wiem, od teatru, od filmu, te placówki naukowe oczywiście no, zazwyczaj no, nie cieszą się takim szerokim zainteresowaniem.
Instytut Europy Wschodniej szybko stał się modny nie tylko wśród przedwojennej wileńskiej elity, ale i lewicującej młodzieży, na przykład z grupy Żagary. Posadę dostał tu Teodor Bujnicki, odwiedzał go Czesław Miłosz, przy okazji powstawały też wiersze lub inne teksty. Niestety po wojnie pamięć o tej placówce komuniści tak skutecznie zacierali, że dziś nawet niewielu litewskich historyków słyszało o instytucie badającym m.in. także Litwę.
Chociaż chodziłem do tej biblioteki, pracowałem nawet tutaj, nie miałem pojęcia, że tu istniał przed wojną ten instytut. Potem zresztą, kiedy się dowiedziałem, Czesław Miłosz był pierwszym człowiekiem, który mi o tym coś opowiedział. Myślałem, że to było nie w tym budynku, a w budynku, gdzie później była Akademia Nauk. Miłosz wspominał to jako chlubę przedwojennego Wilna. I chyba nawet powiedział, chyba to nawet jest wydrukowane. Ten instytut to była placówka dwójki, to znaczy polskiego wywiadu. Jeżeli tak, to dwójce trzeba podziękować.
Bo to był instytut dość wyjątkowy na tle Europy nawet.
Tym bardziej, że w momencie podobne instytuty były w Niemczech. Władza Hitlera, kiedy się rozpoczęła, to one przeszły na taką typowo hitlerowską formułę pracy <laughs> pod ludźmi na dobrą sprawę. Natomiast ten instytut miał charakter rzeczywiście naukowo-badawczego. Bardzo mocno akcentowano to, że niezależnie od swoich ideologicznych preferencji bada się ten świat nie tylko powiedzmy Związku, ale także i krajów bałtyckich w sposób jak najbardziej zobiektywizowany. I to dla Instytutu dało olbrzymią przewagę nad wieloma innymi placówkami, które się mocno ideologizowały w tym czasie. I stąd wydaje się, że zasługa Instytutu jest ponad tamtym czasem.
Niestety wybuch wojny i wkroczenie Armii Czerwonej oznaczało nie tylko kres działalności Instytutu oraz Szkoły Nauk Politycznych. Zbiory ośrodka natychmiast zostały zagrabione i wywiezione do Mińska, a potem do Moskwy, zaś jego pracownicy znaleźli się na celowniku NKWD.
Stefan Ehrenkrutz to szczególnie tragiczna postać, dlatego że nie tyle zakatowany, ile zmarł z wycieńczenia w więzieniu na Lukiszkach i Sowieci, NKGB to ciało gdzieś wyrzucili, że my nie wiemy dotychczas, gdzie są jego prochy.
Swianiewicz nie tylko cudem uniknął Katynia, ale i zdążył namaścić swoich następców, którzy najpierw w podziemiu, a potem już w wolnej Polsce kontynuowali dzieło wileńskiego ośrodka. Jesienią w Warszawie odbędzie się druga część konferencji.
Kiedy zakładałem jako bardzo młody, 25-letni człowiek podziemny instytut pod nazwą Instytut Europy Wschodniej w 1983 roku, to w deklaracji ideowej tego instytutu jest napisane, że nawiązujemy do sowietologii przedwojennej, w tym do Instytutu Wileńskiego. No zatem, kiedy przyszła wolność i doszło do powstania późniejszego Studium Europy Wschodniej na Uniwersytecie Warszawskim, no to w sposób naturalny przyszło to odniesienie do przedwojennych osiągnięć Instytutu Wileńskiego.
Najważniejsze jest to, że o tym pamiętamy, że o tym spróbujemy rozmawiać, także z udziałem Litwinów. To jest niezwykle ważne, dlatego że coraz bardziej nas łączy, mam wrażenie, przekonanie o potrzebie studiów, o potrzebie badania, o potrzebie analizy Rosji. Rosji, która nam i zagrażała, i obecnie również zagraża. Nie w tym sensie, że grozi wojną, w sensie ścisłym, ale jest poważnym czynnikiem niebezpieczeństwa i zagrożenia, z którym trzeba się liczyć.